Witam, witam bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym raporcie. Wojna na Ukrainie. Dzisiaj dni od ósmego października do dziesiątego października. I nim przejdziemy do raportu, wielka prośba do Was o wsparcie. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu tego materiału. Polecam Wam wcześniejsze materiały, jakie zawitały na kanał oraz przypominam, że każdy z Was może zostać też patronem lub patronką i wspomóc moją twórczość. Natomiast my przejdziemy sobie na mapę Ukrainy i zaczniemy raport wojenny. Jesteśmy na mapie Ukrainy i nim przejdziemy do raportu wojennego, omówimy sobie pewną rzecz, bo jak wiemy, Joe Biden poprosił Kongres o przeznaczenie stu miliardów dolarów Ukrainie w nadchodzącym roku. Jak wiemy, jest problem z przekazaniem tej kwoty, Kongres postawił weto pewne. Natomiast sytuacja jest o tyle skomplikowana, że Stany Zjednoczone zrozumiały, że Biden zrozumiał i myślę, że też tutaj większość Ameryki rozumie, że jeżeli Ukraina tego nie wygra, to wcześniej czy później będzie trzeba zainwestować większe pieniądze w obronę sojuszu i tego, że Rosja może iść na konfrontację ze sojuszem, dlatego że dzisiaj nie ma dla niej racjonalnego, racjonalnego argumentu, dlaczego walczy z Ukrainą, dlaczego zajmuje teren Ukrainy, chce zdobyć ten teren Ukrainy, chociaż no, zdobywa wioski zrujnowane, zdobywa wioski wyniszczone, zdobywa wioski, które nie mają żadnego potencjału. Trzeba wszystko odbudowywać i inwestować niesamowite pieniądze w to, żeby przywrócić ten teren do jakiejś funkcjonalności. Dzisiaj nie ma takiego racjonalnego stwierdzenia, natomiast wiedzą to Amerykanie, którzy No tutaj, jak już wiemy, odbyło się tajne spotkanie, narada, może telefoniczna, bardziej telekonferencyjna, może tak bym to nazwał, Joe Bidena z przedstawicielami krajów i tutaj no wiemy, że Ameryka też chce, żeby tutaj Europa przejęła pewną funkcję, czy pewną pałeczkę, jeżeli chodzi o to pomoc dla Ukrainy. Co z tego wyniknie, nie wiemy. Wiemy, że taka rozmowa się odbyła. Były tutaj rzeczy. Wiemy też, że przecież Ukraina do tej pory otrzymała prawie sto miliardów dolarów pomocy z różnych krajów. Z samej Ameryki mamy czterdzieści cztery miliardy, z Niemiec mamy prawie osiemnaście miliardów. Polska też dorzuciła, no, szereg krajów dorzuciło, łącznie uzbiera się tutaj sto miliardów. Natomiast ile zostanie przeznaczone na budżet pomocowy w Ameryce, właśnie tym jest cały szkopuł, bo nawet jeżeli kongres przyzna i zmniejszy go, to właśnie ta rozmowa ma tutaj wnieść jakby dodatkową możliwość wsparcia dla Ukrainy przez inne kraje, żeby zrównoważyć ten mniejszy bilans. Chociaż y, trzeba sobie też jasno powiedzieć, że przecież y, ta pomoc cały czas jest. Ona mimo tych trudności, jakie są, cały czas na Ukrainę podąża. Amerykanie wiedzą, że żarty się skończyły i trzeba na Ukrainie zbudować zdolności do głębokich uderzeń militarnych. Ukraina potrzebuje sprzęt dla wielu brygad pancernych, zmechanizowanych, ale przede wszystkim potrzebuje też lotnictwa i nawet jeżeli te samoloty, które mogą, dotrą, potrzebują ludzi wyszkolonych, czy to do pilotażu, czy też do obsługi, a na to wszystko potrzeba czas. I nie tylko Stany Zjednoczone, ale podejrzewam wiele państw zachodnich zdało sobie sprawę, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku musi to być rok przełomu, musi to być rok, kiedy Rosja zostanie wyparta z terytorium Ukrainy, bo właśnie, dlaczego bo? Bo czas pracuje tak naprawdę dla wszystkich na niekorzyść. Rosja, y, mając swoją świadomość tego, że może grać na wojnę, y, na wyniszczenie, no to tutaj no, Zachód, Zachód nie może że tak powiem, przyjąć takiej wojny, bo w Rosji, sama Rosja, przepraszam, ma zasoby ludzkie, ma społeczeństwo, które nie jest w stanie protestować, jest tak już indoktrynowane, że nie ma czegoś takiego jak poziom strat, które na zasadzie jest określane jako nieakceptowalne i, i pewnie zaraz byłyby masowe protesty. Nie ma też czegoś takiego w Rosji jak obniżenie poziomu życia, no bo są przynauczeni do tego, że mogą żyć mając to, co mają. Natomiast ktoś powie, no ale są oligarchowie. No i są <laughs> oligarchowie, tylko że ci oligarchowie, jak pokazało ponad pięćset dziewięćdziesiąt dni, nie robią nic i siedzą po cichutku i rozumią, że tak trzeba, mimo wielomiliardowych strat tak naprawdę, które już ponieśli w wyniku sankcji, nie sankcji. I dzisiaj Zachód rozumie, że nie można iść na taką wojnę z Rosją i trzeba tą wojnę dokończyć jak najszybciej, a tą możliwością dokończenia tej wojny będzie właśnie inwestycja w Ukrainę na to, żeby w dwa tysiące dwudziestym czwartym zakończyć ten konflikt zbrojny poprzez właśnie zwycięstwo. Jak będzie? Myślę, że wkrótce się okaże. Wiemy przecież też, że Szwecja zadeklarowała, czy nawet nie tyle zadeklarowała, co poprosiła swoje pewne struktury o to, żeby rozważyć możliwość przekazania Gripenów na Ukrainę, więc może w końcu ktoś zrobi ten krok i wkrótce samoloty zachodnie pojawią się też na niebie Ukrainy, zobaczymy. Natomiast mamy też informację o tym, że zwiększył się ruch, jak podaje I S W, Instytut nad Wojną, Studiów nad Wojną podaje, zwiększył się ruch kolejowy na linii Rosja-Korea Północna. To może tylko świadczyć o tym, że pociągi przewożą amunicję artyleryjską do Rosji z Korei. Natomiast dlaczego tak? Dlatego, że pojawiły się ostatnie wyliczenia i informacje samych też Rosjan, to jest dla nich też szokiem, szczególnie frontowych żołnierzy, że ukraińska artyleria wyrównała, a nawet momentami przewyższa, jeżeli chodzi o możliwość ostrzału artylerię rosyjską, co świadczy o dużych brakach lub ograniczonej liczbie amunicji artyleryjskiej po stronie rosyjskiej. Słuchajcie, bardzo ciekawe jest to, co ostatnio się pojawiło. Myślę, że jeżeli chcecie poczytać, polecam Wam też Politykę, wydanie internetowe, bo tutaj też dużo na ten temat jest napisane przez różnych dziennikarzy. Polecam Wam poczytać. Wnioski zostawiam Wam, natomiast my przechodzimy już na linię frontu, odcinek Swatowe-Kremienna i zaczynamy. Jesteśmy na linii na odcinku północnym Swatowe-Kremienna. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj działania rosyjskie na północnym odcinku frontu, walki w rejonie Sękiwki, Kysliwki. Mamy tutaj te działania ofensywne strony rosyjskiej, natomiast bez sukcesów dla strony rosyjskiej. Jeżeli chodzi o południowy odcinek frontu, może środkowy, mamy dalsze walki w rejonie Makijewki. Rosjanie uzyskali tutaj powodzenie, zajęli teren niczyi, umocnili się na tym terenie niczyim i zbliżyli się na odległość czterystu, niektórzy mówią dwieście do czterystu metrów w rejonie Makijewki, do samej miejscowości. Więc tutaj sytuacja jest ciekawa na tym odcinku frontu. Natomiast walki w rejonie les, na południe od Dibrowej, mamy tutaj walki w masywie leśnym, w lesie sierebriańskim. Tutaj też pewne przegrupowanie, przeszukuje informacje. Wiemy, że tutaj przegrupowanie po stronie ukraińskiej i rosyjskiej jest, więc zobaczymy. Natomiast my przejdziemy na odcinek siewierski. Jeżeli chodzi o odcinek siewierski, jesteśmy tutaj na tym odcinku, zanotowano, nie zanotowano <laughs> tak naprawdę większych starć. Mamy tutaj silny ostrzał artyleryjski w rejonie Biłochoriwki, działania rozpoznawcze z użyciem dronów po jednej i po drugiej stronie. Jeżeli chodzi o rejon Wierchokamiańskie, Pirne, Wesołe, tutaj dość aktywnie działają wojska ukraińskie też, szczególnie czwarta Brygada Szybkiego Reagowania, która tutaj prowadziła działania właśnie w rejonie Wierchokamianki. Brak informacji o większych starciach, pewne ustabilizowanie na tym odcinku frontu. Przejdźmy na odcinek bachmucki. Jeżeli chodzi o odcinek bachmucki, na północnym odcinku frontu mamy rosyjskie działania ofensywne o ograniczonym pewnie zasięgu na kierunku Hryhoriwki, Bogdaniwki. Działa tutaj aktywnie dwusetna Arktyczna Brygada Motoryzowana Gwardii, która tutaj prowadzi te działania. Natomiast wiemy też, że aktywnie tutaj też aktywne działania prowadzą też formacje ukraińskie z wykorzystaniem dronów oraz artylerii. Natomiast na odcinku południowym, jeżeli chodzi o samo urzutowanie, nic się za bardzo nie zmieniło. Natomiast walki cały czas w rejonie na północ od Kliszczejówki, na zachód, no, przepraszam, na, na wschód od Kliszczejówki, na północ od Andrijiwki, na południe. Strona ukraińska szturmuje tutaj rosyjskie pozycje. Wiemy, że do niewoli dostał się dowódca batalionu ochotniczego Olga.
z siedemdziesiątej chyba drugiej brygady, jak dobrze pamiętam, chyba Olga, nie pamiętam już dokładnie, ranny. Duży nacisk ukraiński w rejonie Kurdiumówki, Kurdiumówki oraz Ozaraniwki, gdzie toczą się zaciekłe walki. Są na, no tak jak powiedziałem już wiele tygodni temu, do dalszego rozerwania tego frontu strona ukraińska musi zdobyć Kurdiumiwkę, Zelenopilę i Ozaraniwkę, bo ten płaskowyż góruje tutaj nad terenem. Jeżeli oni zdobędą ten teren, będą mieć wgląd, czyściutki wgląd tutaj w dolinę, więc to jest dla nich też kluczowe miejsce do dalszych walk w tym rejonie frontu. A my przejdźmy na linię Gorłówki. Jesteśmy na odcinku Gorłówki. Jeżeli chodzi o północny odcinek frontu, mamy tutaj informację o walkach w rejonie Ozaraniwki. Tutaj ciężkie walki w tym rejonie. Natomiast na południowym odcinku frontu walki w rejonie Krasnohoriwki w kierunku Berdyczy. Natomiast więcej o tym kierunku będziemy mówić właśnie na linii A T O. Przejdźmy na linię A T O. Jesteśmy na linii A T O, jeżeli chodzi właśnie o ten kierunek frontu. Wiemy, że strona ukraińska, o, przypomniało mi się, przepraszam, wrócę jeszcze do odcinka bachmuckiego. Ten batalion to jest Alga, nie Olga, przepraszam, batalion Alga. Natomiast jeżeli chodzi już o Andri-, Awdijiwkę, mamy tutaj działania rosyjskie, które no, jednym słowem do, chcą doprowadzić do odcięcia tego występu albo zmuszenia strony ukraińskiej do wycofania się z tego przedmieścia samego Doniecka. Chcą wyrównać prawdopodobnie front, działając na dwóch skrzydłach, na skrzydle południowym i północnym. Mamy tutaj y, małe sukcesy na północnym ramieniu w rejonie Krasnohoriwki. Rosjanie zajęli kawałeczek terenu, natomiast kontynuują działania w kierunku Berdyczy. Natomiast od południa uderzenie w kierunku sywierskim na Orliwkę, aby domknąć to jakby okrążenie. Co ciekawe, na ten moment nie ma tutaj żadnych informacji o postępach tego uderzenia, chociaż sam Rybar już pięknie tutaj zaznaczał, że po zdobyciu no, kawałka takiego zbliżają się do Orliwki, nic takiego nie ma miejsca. Niestety troszeczkę Rybara poniosła fantazja ułańska, a przepraszam, kozacka, o, też nie za bardzo, przepraszam, rosyjska. Natomiast wiemy, co ciekawe, że w tym rejonie walczy batalion zmechanizowany pierwszej Brygady Pancernej, samodzielnej, Czernichowskiej, więc no, dla strony ukraińskiej ten rejon ma też bardzo duże znaczenie. Myślę, że gdyby nie miało, to by dawno ten występ był ewakuowany. Natomiast no, Wejście tutaj, czy, czy praca, czy, czy dalsze wspieranie tego odcinka frontu dodatkowymi jednostkami świadczy o tym, że on ma też bardzo duże znaczenie dla strony ukraińskiej. Walki w rejonie Awdijiwki, Opytnego, Wodiny, tak jak powiedziałem, na Siewiersk, w rejonie Pierwomajskie Rosjanie atakują, Marinki oraz Nowomichaiwki. Ten odcinek bardzo aktywny, Rosjanie tutaj, tak jak powiedziałem, próbują zamknąć to okrążenie, czy nawet spróbować zamknąć, bo na razie to ciężko powiedzieć o okrążeniu, bo do tego domknięcia to naprawdę im bardzo dużo brakuje, tym bardziej, że próbowano już wcześniej wykonać takie uderzenia i nacierano na Siewiersk od południa oraz na Berdyczy od północy i nie miało to sukcesu. Nie, nie myślę, że myślę, że tym razem też nie będzie miało sukcesu, natomiast walki i szturmy w tym rejonie trwają, więc walki są zacięte. Przejdźmy na odcinek zaporowski. Jesteśmy na odcinku zaporowskim. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj walki w rejonie, przepraszam, walki w rejonie oczywiście Wełyki Nowosiłki oraz w rejonie Robotyny Werbowe, Kopani Robotyny Werbowe, bo to się rozszerzyło. Mamy ostrzał rejonu Tokmaku na wschód, na północ samego Tokmaku oraz na zachód od Tokmaku. Tutaj atakowane linie komunikacyjne, linie zaopatrzeniowe strony rosyjskiej. Bilmak ostrzelany oraz szereg miejscowości na tyłach frontu. Przejdźmy na odcinek Wełyki Nowosiłki. Jesteśmy na odcinku Wełyki Nowosiłki. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj dalsze działania rosyjskie, tak jak powiedziałem, chociaż pojawiły się też działania ukraińskie, ale związane z rozpoznaniem oraz ostrzałem linii komunikacyjnych i logistycznych rosyjskich w rejonie na południe Staromłyniwki. Wiemy, że na froncie działają elementy pięćdziesiątej ósmej Brygady Zmotoryzowanej. Chodzi tutaj bardziej o artylerię oraz jednostki rozpoznania. Natomiast czy też oddziały pięćdziesiątej ósmej będą walczyć? Jeżeli będą rotowały czy wymieniały tutaj formacje piechoty morskiej, które do tej pory walczyły, będzie to świadczyło o tym, że strona ukraińska przegrupowuje tutaj siły i, i zamierza tutaj albo przejść do obrony, albo też przygotowywać się do dodatkowych ataków. Natomiast no bez, bez, bez zdobycia wzgórz na wschodzie oraz na zachodzie, no ciężko będzie tutaj nacierać tymi dolinkami. Zobaczymy, natomiast no tak jak mówię, jest pojawienie się oddziałów pięćdziesiątej ósmej Brygady Zmotoryzowanej na tym odcinku frontu, przynajmniej jej artylerii oraz rozpoznania. Mamy, tak jak powiedziałem, rosyjskie kontrataki w rejonie Priotnego, Zawitne Bażania na Staromajorskie Urożajne oraz pewne działania o ograniczonym zasięgu pomiędzy Nowodoneckie a Nowomajorskie. Tyle z tego odcinka, przejdźmy na odcinek Kopani Robotyne Werbowe. Jesteśmy na odcinku Kopani Nowoprokopiwka czy Robotyne Werbowe. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj ukraińskie działania na kierunku Kopani, Nesterianki nawet, bo tam jeszcze dalej. Wiemy, że strona ukraińska uzyskała powodzenie, zbliżając się do Kopani. Udało się też uzyskać jakieś niewielkie włamania czy postępy w kierunku Werbowego, na południe od Werbowego, w kierunku wzgórz. Pojawiły się materiały, niepotwierdzone w sumie materiały wideo, znaczy niepotwierdzone. Nie mam jeszcze geolokalizacji tych materiałów, natomiast pojawiły się ze wzgórz, więc jakieś pozycje rosyjskie zostały w tym rejonie zdobyte na wzgórzach. Czy to jest w tym miejscu, czy to, to jest w tym miejscu, ciężko mi powiedzieć, natomiast mamy walki na obrzeżach Nowoprokopiwki. Strona ukraińska próbuje tutaj złamać szereg takich polowych twierdz, które Rosjanie tutaj stworzyli. No, ciężka sytuacja, że tak powiem, ciężka walka może, naprawdę krwawe walki w tym rejonie. Ciężko powiedzieć, co dalej, natomiast mamy rozszerzenie tego pasa działania. Jeżeli uda się stronie ukraińskiej tutaj podejść pod Kopani, wedrzeć się pomiędzy Nowoprokopiwką a Kopani, zejść tutaj, zdobyć te wzgórza, no to będzie możliwość przeskrzydlenia Nowoprokopiwki i działania w kierunku południowym, więc wszystko, wszystko, wszystko przed nami. Przejdźmy na odcinek chersoński. Jesteśmy na odcinku chersońskim. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj działanie artylerii jednej i drugiej strony. Ostrzeliwany północny brzeg od Beresławia aż po Chersoń, natomiast strona ukraińska odpowiedziała ostrzelaniem Gołej Prystani, Ołeszek oraz Nowej Kachówki. Tutaj też mamy działania jednostek ukraińskich, które umocniły, co piszą nawet rosyjscy blogerzy, umocnili swoje pozycje w rejonie Daczy oraz kontynuują działania w rejonie na kierunku Ołeszek. Mamy też informacje o dodatkowych grupach rozpoznawczych, które tutaj są desantowane na południowym brzegu, ale to się cały czas gdzieś tam dzieje. Desantują, później po wykonanej pracy wracają. Słuchajcie, jeżeli Wam się podobał ten odcinek, pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Dzięki Wam ten kanał się rozwija i dzięki Wam docieramy do większej rzeszy widzów. Bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.